Małe cierniki buszują w trawie.
Ciotka Zuzanna usiadła na... Śledziu? Nie, nie, śledziu nie. Nie, śledziu nie, nie. No, ale coś z tych, ze śledziowatych, nie? Na, na makreli? Tak, tak, na makreli, na makreli, tak, tak.
Tak, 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 na makreli, tak, tak, tak. Czyli to ty jesteś ten flamaster.
Mhm.
Strasznie głupia ksywa. Jestem próchnica.
A, a dla, dlaczego mówią na ciebie próchnica?
Co?
Nie, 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 nieważne, wiesz. Nie gniewaj się, ale jestem poszukiwany, będę się maskował trochę. Ale przecież miałem się spotkać z glizdą.
Glizda już dawno gryzie glebę.
Glizda gryzie glebę? A co na to gleba? Ale, ale to, kto go sprzątnął?
Odkurzacz.
Matko Boska, jest wina.
Posłuchaj. Jest robota. Trzeba odbić butelkę.
Nie no, wiesz, <laughs> nie gniewaj się, no ale no, kiedyś to chętnie, wiesz, tam się wydoiło, ale teraz to już, już nie piję. A, a co, dzisiaj są twoje imieniny? Dzisiaj jest próchnicy? Nie, nie, ja, jakiś dzień walki z próchnicą, coś tego?
Butelka siedzi w więzieniu. Trzeba go odbić.
To jest facet!
Facet.
Mhm, myślałem, że wiesz, du, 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 to facet, nie, dobra, facet, dobra. Mhm.
Tak.
Porządku. Znaczy wiesz co, nie, szczerze mówiąc, to najchętniej to bym się wypisał z tej roboty.
Wypisał? Wypisał? Flamaster, ty się nie możesz wypisać.
Faktycznie.
I proszę cię, przestań się mazać. Posłuchaj. Przeskoczycie przez mur więzienia, a stamtąd zabierze was samolot.
To znaczy, wiesz, to jest <laughs> wasz plan, ale to wystarczyłby samochód.
Samolot to ksywa kierowcy.
Aha, dobra, aha, no nie, wiesz, dobra, w porządku, czyli y, wyskoczę przez mur, a w samochodzie będzie siedział sam, samolot, o, samolot.
To proste, to proste.
No tak, ale wiesz, żebym nie wsiadł odwrotnie. Panika, wszyscy się śpieszą. Okej.
Flamaster, nic się nie bój. Pójdzie z tobą szczerzuja, rzeżucha, żuchwa i łom.
Okay. Łoma nie znam.
Łom to jest taki pręt do rozwalania kłódek.
Dobra, to jeszcze wrzucę do torby piłę.
Piła to straszny grubas. Waży sto czterdzieści kilo, nie wiem jaką masz torbę, flamaster.
Nie, wiesz co? I tak mi się przypomniało, że torba wyjechał do Czech. Nie, wiesz co, przepraszam cię, przedstawmy się sobie po prostu, bo się nie dogadamy. Ja jestem Jurek, Jerzy, poważnie, a ty?
Eustachy.
Nie, no ale weź, ale nie, weź na ser... Eustachy. A nazwisko?
Ocipka z gryzodup.
Pozwól, że zbiorę to do kupy. Czyli nazywasz się Eustachy Ocipka z Gryzodub Welpruchnica. Mocna rzecz. To ja też się przedstawię. Nazywam się Jerzy, a właściwie nadkomisarz Jerzy Czarnoziem!
Glina!
Czarnoziem! Aresztuję cię, Ocipka.
Nie mów do mnie ocipka, flamaster.
A ty nie mów w moją stronę, próchnica! Zabieram cię na komendę. Jest tam ktoś, kto chce się z tobą koniecznie zobaczyć.
Kto?
Mówimy na niego pan prokurator.
A my po prostu Kaziu.
Tak.